Moi kochani widzowie, tak wygląda ta abstrakcja po pierwszym, pierwszych dwudziestu minutach malowania. Eee, co mogę o tym powiedzieć? <laughs> No na razie jest jakaś ponakładany kolor w paru miejscach. Płaszczyzna obrazu jest po prostu po, mm, zaplanowana. Yy, kompozycja, nie wiem, nie, nie do końca przekonany chyba jestem, ale wiecie co, brakuje troszeczkę yy, kontrastów i bardzo fajne tu są przepływy, takie różne kierunki i tak dalej, bardzo fajne już plamy gdzieś tam yy, się pojawiły, natomiast wezmę, zacznę ten obrazek yy, w tym nagraniu, w, tym, w tej części od, od tego, że po prostu wezmę yy, cienki mój pędzelek czarodziejski i, i troszeczkę ponanoszę yy, właśnie rysunku. Yy, w tym momencie znajdę takich parę kontrastów, parę fajnych szczegółów, drobiazgów i zaraz właśnie, właśnie o tym Wam powiem i to pokażę. Yy, witam Was bardzo, bardzo gorąco, wszystkich moich miłych <laughs> widzów, stałych, tych uzależnionych, bo też tacy są i tacy do mnie piszą. Piszcie do mnie i w ogóle bardzo dziękuję za wszystkie listy, które od Was dostaję. Yy, są naprawdę bardzo, bardzo miłe i jestem z nich dumny, że no może nie, pewnie niejednokrotnie nie zasłużyłem na takie słowa. No i cóż, chociaż zdarzają też się słowa jakieś bardzo, bardzo, to jest jedna, nie wiem, setna chyba, yy, albo tysięczna, z jakimiś słowami krytyki. No, ja na krytykę to reaguję w ten sposób, że po prostu jej nie zauważam i się od niej odwracam, bo, yy, bo tak to yy, wygląda. Yy, czuję, wiem, wiem co czujecie, ci, którzy tę, tę krytykę piszą. Yy, też kiedyś taki byłem yy, i też tak ludzi krytykowałem. Tego, nie robię już tego i wam tego też życzę, yy, żebyście po prostu yy, źle się tym, z tym nie czuli, yy, bo to naprawdę yy, nie jest przyjemne, yy, kiedy, <laughs> kiedy gdzieś tam zostaje w waszych, waszych yy, myślach, w waszym, no waszej tam świadomości, tak? Także wiem, co czujecie, zdaję sobie z tego sprawę, ale nie będę się do tego odnosił. Natomiast kocham was, życzę wam wszystkiego dobrego. Teraz wracając do mojego malowania. Słuchajcie, to jest tak, że jest to o tyle fajna taka abstrakcja, że nie ma tu żadnych, nie ma tu żadnej, nie musimy się kierować jakimiś realiami, nie musimy tutaj kontrolować tego, że coś tam nie ma proporcji, a coś jest za duże, za małe, za szerokie, za, za wąskie, czy jeszcze inne. Dlatego, natomiast ma też wiele takich ukrytych, ukrytych, no, jak to powiedzieć, wyzwań, ukrytych mm, trudności, o, dobre słowo chyba. I wcale niejednokrotnie jest tak, że jest taka, taką abstrakcję, dobrą abstrakcję namalować jest niejednokrotnie trudniej niż, niż dobry obraz realistyczny, no bo tam można się odwołać do rzeczywistości, do realiów, można się podeprzeć jakimś tam zdjęciem, fotką, czy tą naturą i, i można to podpatrzeć. Natomiast tutaj, jak już się zapuścicie w rejony takiej wyobraźni i tego świata urojonego, czy tam jakiegoś wymyślonego, no to, no to cóż, to tylko wyobraźnia i tylko ta, ta sfera doznań jakoś tam wam po to podpowie, jak, to, jak z tego wybrnąć, tak? Jakieś jeszcze do tego wyczucie kolorystyczne, jakieś upodobania właśnie barwne i tak dalej. No to i to tyle. A y, to, czy to, wiecie, czy to jest trafione, czy nie trafione, czy to kompozycja odpowiednia, czy nie, nie, czy nie. O, widzicie, to, to już jest sprawa indywidualna i, i wiecie, może ja mogę na przykład teraz w tym momencie powiedzieć, że to jest dzieło sztuki, rewelacja i w ogóle jest, podoba mi się i a, a ktoś z was no powiecie, no co to jest, no to co to jest jakaś kiszka, no co, co to jest, co ty facet zrobiłeś, no parę jakiś tutaj jakiś, o co tu chodzi. Yy, dlatego, no mówię, jest to bardzo rzecz umowna. Popatrzcie, yy, jak tutaj paroma linii, liniami już jakiś wprowadziłem ład do tego, no bo to tak, mm, tak to wygląda, bo mm, co to znaczy, że coś jest ładne? Jeżeli ja już kiedyś, kiedyś nawet gdzieś słyszałem, słuchałem takie, yy, chyba w T V P Kultura kiedyś jakiś tak trafiłem na jakiś taki program, w niedzielę siedziałem i przepraszam, nos mnie teraz, tym, tym razem dzisiaj swędzi z prawej strony. Yy, takie dywagacje, tam ludzie rozprawiali tam coś z nami, yy, artyści, o tym, co, co powoduje, że coś... Yy, a, a jeszcze gdzieś tam kogoś słuchałem ostatnio. Dobra, nieważne. W każdym razie moje przemyślenia na ten temat są takie, że ład, yy, w słowie ładny zawiera się, yy, zawiera się sens yy, ładu, ład, ładności, czegoś, co nam się podoba, czyli ładny, czyli jest tam słowo ład. Ład to jest pewne uporządkowanie, czy coś, coś, co jest ładne, jest w jakiś sposób uporządkowane i to, i to na przykład wszystkie kanony sztuki do tego się odwołują, że to mm, jakieś uporządkowanie pewnego, pewnej konwencji powoduje, że coś nam się podoba i nie, coś jest w tym kanonie siedzi, jest osadzone mocno i, i może nam się podobać, a coś nie. I w takiego ładu nie ma takiej... No i tutaj teraz można, można właśnie, że tak powiem sobie, to sprowadzić nawet do abstrakcji, no bo teraz w tym nieładzie znaleźć ład, tak? Po prostu w jakiejś kompozycji, która, y, która jest jakimś nieładem, jakimś y, czymś zupełnie nierealnym, odnaleźć coś, co, co spa- sprawi, że y, no właśnie, że to uwierzymy w jakąś treść taką, y, to właśnie treść, no taką, nadamy jej taką formę może raczej, że to y, mm, wrażenie tego ładu nam y, dostarczy, tak, w tym obrazku. Dlatego ja właśnie takiego ładu teraz będę tutaj poszukiwał. Do tego będę używał koloru, bo tylko yy, w tych relacjach tutaj chcę to od, od, odnajdywać, a nie jakiś tam... No oczywiście troszeczkę będę zmieniał kompozycję, może gdzieś tam dodawał yy, tego koloru w miejscach, w których yy, go poprzednio nie było właśnie takiego, jakiego teraz będę używał. Po prostu będę to porządkował, tak? To jest takie porządkowanie, no, żeby coś uładzić, uporządkować. No to trzeba uporządkować, no po prostu trzeba... Teraz będę po prostu zakrywał linie, na przykład te, które sobie teraz zaznaczyłem, dodawał, o, to, że na przykład już nie używam tego samego koloru, tylko w jakiejś odrobinie zmienionej tonacji, czy tam tej nasyceniu, to też już sprawia, że to zaczyna tam się, wiecie, przesuwać i, i tam się tworzy przestrzeń, tak? Kolor buduje przestrzeń. Natężenie barwy, nasycenie barwy, to wszystko wpływa na to, że, że tą iluzję przestrzeni, taki nawet w tej abstrakcji zobaczymy, tak? Że to po prostu zacznie nam w końcu coś tam do nas czymś tam przemawiać, tak? Że to nam zacznie się podobać, to zacznie żyć, to zrobi się dla nas ciekawe, tak? Bo to, bo to po prostu y, dodamy tutaj takich y, wartości, takich wartości koloru, że to nam coś tam y, poruszy jakąś strunę w naszym wnętrzu i, no i po prostu sprawi, że, że to, to zacznie nam się podobać, no zacznie nam, bądź nie, no to też mówię, to jest sprawa ulotna y, i indywidualna, y, no ale wiecie, artysta nie maluje, czy tam twórca nie maluje, nie robi tego dla siebie raczej, y, jeszcze szczególnie kiedy robi to na zamówienie, y, no to już jest zupełnie rzecz, y, to musi już się kierować jakimiś upodobaniami y, tego, dla którego to robi. No i tak to wygląda. Natomiast y, wszyscy wielcy twórcy, którzy tacy jak, nie wiem, na przykład jak Van Gogh, oni nie byli y, uwarunkowani tym, żeby komuś się to... No, nawet przecież wiecie, znacie historię Van Gogha, no po prostu on w swoim życiu sprzedał tam, jedni mówią, że jeden, a drudzy mówią, że dwa obrazy i to swojemu bratu Theo, Teodorowi po prostu mm, dobrze, że miał tego brata, który, dzięki któremu mógł się realizować, mógł, mógł po prostu malować. I jak mówię, jego twórczość trwała zaledwie tam siedem, troszeczkę więcej chyba niż siedem lat. No tam w trzydziestym, w wieku chyba jakoś trzydziestkę miał, czy przed trzydziestką. Zaczął malować, zmarł mając trzydzieści siedem lat. To, to wiecie, to Ja w ogóle gdybym się urodził Van Gogiem, to <laughs> pewnie bardzo bym miał mizerniutki ten dorobek, bo w wieku trzydziestu lat to po prostu pracowałem zawodowo, w jakiś tam się bawiłem w jakieś niepotrzebne... Nie no, wszystko było potrzebne, pewnie nie byłbym na tym etapie życia i w tym momencie, w którym teraz jestem, kiedy, gdybym nie, nie robił tego, co, co tam robiłem wcześniej, tak? Nie można w życiu tego żałować i trzeba się temu yy, po prostu cieszyć się tym, że po prostu może doszliśmy do takiego momentu, że, że możemy. Dlatego wszystkim wam, którzy już zaczęli malować i już się tym malowaniem cieszą i którzy mi piszą, że dzięki tobie mm, już niejednokrotnie nawet chciałem, chciałam, chciałem rzucić to w kąt, ale ta twoja energia pozytywna i ten, ten, ten twój, ta twoja, ten optymizm, radość w tym malowaniu to sprawiły, że, że, że dalej to, to robię, no to po prostu to mnie buduje i to mi, wiecie, to mnie rajcuje, to mnie motywuje i, i dlatego piszcie wszyscy do mnie ci, którzy takie, takie stany przechodzą. Ja powiem na pocieszenie, że ja mam też takie, mie, miewałem i nie, teraz jest coraz rzadziej, bo Bo jeżeli na przykład coś mi nie wychodzi malując na przykład olej, to biorę sobie, robię yy, na przykład yy, akrylem, albo tam zrobię sobie jakąś, yy, do jakiegoś obrazu ramę, pozłocę sobie, albo coś tam, jakąś patynę zrobię, coś tam fajnie oksyduję, albo po prostu sobie wezmę yy, wtedy, kiedy odstawię malowanie i dzisiaj mi jakoś tam nie bardzo yy, mam nastrój do, do tego, chociaż yy, człowiek powinien się nastrajać. Właśnie ja yy, na tym polega, teraz pracuję dużo z tymi, tym, takie, robię takie ćwiczenia mentalne, o których też wam będę opowiadał i będę wam yy, je polecał. Yy, to tam wszystko powoduje, wszystko się sprowadza do tego, żeby się nastrajać, żeby na przykład yy, sobie nie, nie zaśmiecać umysłu jakimś tam yy, tym, ale sobie pędzel wybrudzię, takimi, wiecie, tym, no, tym, tym hałasem, takim powtarzaniem, bo ten nasz umysł to, no, po prostu nie, nie traktujcie swoich myśli zbyt poważnie, o, to jest moja, moja taka rada. Nie traktujcie swoich myśli zbyt poważnie, raczej się nastrajajcie, żeby nie myśleć, zastępować ten myśli dobrym nastrojem. Jeżeli coś wam nie wychodzi, to posłuchaj sobie ulubionej muzyki, włącz sobie jakiś film swój ulubiony, albo nie wiem, pójdź na spacer. Zrób coś, co, co ci sprawia przyjemność, co, żeby się nastroić znowu pozytywnie, radośnie, yy, optymistycznie, żeby to po prostu było, yy, wrócić do takiego nastroju, yy, w którym, wiecie, dostaje się, o, na przykład gęsiej skóry, po prostu jest yy, pozytywna wibracja, tak, w nas. I od razu świat zupełnie in, innym się wydaje, innym się staje i możemy, możemy się oddawać tym przyjemnościom, które najbardziej kochamy, czyli na przykład malowaniu. A wracając jeszcze do tego, to na przykład sobie robię, mm, otwieram komputerek i sobie tam robię te, mm, projektuję, albo biorę szkicownik, sobie tam w szkicowniku rysuję, projektuję sobie na przykład tam logo, tam coś tam, myśl tam coś, jakiś nowy, nowy, no, no, pracuję nad nowym y, moim projektem, tam po prostu sobie piszę i tak dalej. Y, też też y, nauczyłem się tego od Briana Tracy, on Yy, on tak, taką zaleca metodę takiego myślenia na papierze, że yy, ja w ogóle przyznam wam się szczerze, że jak o tym mówię, to nieraz to, yy, to sam się sobie... Yy, dobra, nie, nie, nie będę tutaj, nie, ale kiedyś wam, kiedyś wam opowiem jeszcze różne przedziwne historie z mojego życia, ale yy, miałem taki, takie przeżycie w, w wieku, to było w drugiej, pierwszej klasie liceum, yy, pierwszej klasie liceum, yy, kiedy jeszcze nie wiedziałem, nie wiem, czy macie też to, czy wam się też to zdarza, nie wiem, czy już o tym nie mówiłem czasem, ale na przykład zdarza, zdarzyło mi się parę razy w życiu coś takiego, że do, do, doszedłem do, do czegoś, co, co już w historii cywilizacji wymyślono, a ja to sam tego doświadczyłem. Nie wiem, czy też mieliście coś takiego. Ja na przykład wymyśliłem kiedyś strumień świadomości, kiedy jeszcze nie, kiedy nie wiedziałem, że strumień świadomości już wymyślił yy, Joyce i napisał Ulyssesa. I kiedy jeszcze nie znałem Ulyssesa, nie znałem Joyce'a, to wymyśliłem sobie tam, pisałem tym strumieniem świadomości, tam wylewałem na papier, przelewałem, mam całe zeszyty takiego mojego Ulyssesa, że tak powiem, prywatnego. I, i dopiero kiedy poznałem na, na języku polskim yy, z moją ukochaną panią polonistką, yy, panią Fikus w Liceum Sztuk Plastycznych w Opolu, to po prostu wtedy mi się, wiecie, otworzyły oczy, kurczę, ja, ja, ja na to wpadłem, co, co Joyce, no to jest niesamowite. I miałem też takie historie różne z innymi yy, tymi, yy, nie wiem, czy to też macie, dobra, to taka, taka ciekawostka, yy, żeby tutaj yy, <laughs> było, było yy, jakoś inaczej niż... No i, i dlatego mówię, wracam do tego mojego, yy, jeżeli malujecie, jeżeli wam coś nie wychodzi, jeżeli chcecie, to zostawcie na chwilę, zajmijcie się i nastrajajcie się, bo to jak złapiecie taką niekorzystną wibrację, to taką, taki nastrój, taki wiecie, to tam może zdołować. Jak później to w to wejdziecie za bardzo, za głęboko, to można, wiecie, sobie nie dość, że zepsuć dzień i to, to jeszcze można dać dłuższy okres czasu i później żyje taki, większość z nas żyje w takim, kurczę, w takiej, takiej, wiecie, świadomości, już nie mówiąc ubóstwa, to jeszcze taki, yy, taki, yy, jak to powiedzieć, yy, depresji, uwarunkowanej taką depresją, którą sobie sami wtłoczyliśmy przez ten, którym, w którym poddaliśmy się temu hałasującemu umysłowi i poddaliśmy się temu myśleniu, które gdzieś jest zupełnie nas rozbijające, rozkręcające. Jeszcze się później jakieś tam strachy do tego dochodzą, jakieś lęki przed czymś, co, co się ma wydarzyć, a może wydarzy i, i się tak nabijamy tą głowę tym, tym, tymi złymi myślami, a to nie powinno tak być, bo powinniśmy się nastrajać pozytywnie i życie, yy, zwróćcie uwagę na to, że życie yy, w tym swoim tym tu i teraz jest zawsze yy, Tam nie ma lęku, tam nie ma tego, bo kiedy nawet się czegoś obawiamy, jakiegoś tam zdarzenia, nie wiem, egzaminu yy, życiowego, jakiegoś, nie wiem, wydarzenia yy, trudnego, yy, coś, co, co nam ma, ma nastąpić, to kiedy to następuje, to już nie ma tego lęku, to jakoś to odchodzi. To, wiecie, wchodzisz na egzamin, to tylko przed drzwiami się boisz, to już wszedł, wszedłeś, weszłaś, wszedłeś na egzamin, no to już, już jest po, po, po lęku, tak? Przeczytałaś pytania, dostałaś i już, już wiesz, tak? <laughs> Czy jest <laughs> zgon, czy jest, czy jest walka, nie? Ja po prostu, ale ja też mam parę takich różnych <laughs> życiowych tych, nie, no to to można było opowiadać. Jak zdawałem na przykład egzamin do tego, do... Człowiek też... Mm, i to też warunkowane jest y, jakąś świadomością i takim, takim pozytywnym myśleniem, pozytywnym y, tym y, odnoszeniem się do życia, nie? Bo jak człowiek na przykład... Ja, ja, ja miałem parę takich, nie, parę tam, wiele takich sytuacji w życiu, że jak, jak człowiek później po tej sytuacji sobie to, to wszystko uświadamia, no po prostu mówi, kurde, no jak to, to nie jest niemożliwe. Ja powinienem już tam zgon wejść, ale coś jest, coś sprawiło, że, że po prostu powinienem tam, wiecie, nie bić tego obronną ręką. Jak na przykład dostałem, pamiętam, na egzaminie do, do szkoły, do, do, na, na uczelni, dostałem na egzaminie teoretycznym pytanie Teatr Elżbietański w Anglii. No ja tam opowiadam o tym teatrze i tam, wiecie, o tych dekoracjach, o tym, że to w ogóle, a, a w ogóle nie o, ani mowy o Szekspirze, który jest właściwie przy, głównym przedstawicielem tego teatru elżbietańskiego. A, <laughs> ale to jakaś nagle, wiecie, to jest tak, że tak jak na tym, dostajesz taką czarna noc, czarna tam ściana tutaj i pff, pustka, nie? Nic nie wiesz. I tam E, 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 B, M, E, B. I później się okazuje, że tam ktoś z komisji, no a, a Szekspir, tam ktoś, a, a Szekspir, o no Szekspir, no to <laughs> Szekspir to jest, to już jest tak, taka wybitna postać i w ogóle, że to już trzeba w ogóle, ja bym tego z elżbietańskim teatrem już to, ja, to trzeba oddzielnie y, omówić. I, i, i wtedy już zacząłem o Szekspirze, o którym wiedziałem masę, no i, i wiecie, jak to wyszedłem z tej czarnej otchłani i już jestem na polu chwały. <laughs> I, I zdałem ten egzamin, dlatego jest wiele, gdybym sobie powiedział, no kurde, no Teatr Elżbietański, no czarna noc, tu już wszystko się zapadło, <laughs> czarna dziura, nic nie wiem. I jeszcze ten Szekspir do głowy nie przyszedł i no to już bym się poddał i no, i no nie ma mnie, nie? Na uczelni, egzamin niezdany, nie oblany i tak dalej i już. A tak właśnie w życiu, a życie tak podpowie rozwiązanie. Dlatego nie, nie zawsze jest tak, kurczę, zacząłem się znowu mądrzyć, ale chcę zrobić takich parę filmików o tym, o, o prawu przyciągania i o moim, tych, o moim magnesie finansowym, bo teraz dziwne rzeczy się dzieją. Wiem, że niektórzy to tam nie będą tego oglądać, nie będą o tym mówić, bo, bo niektórzy z was tego nie zrobią, bo nie, bo nie zrobią, no bo, no bo tak jest w życiu i, I już, ale, ale powiem wam taką rzecz, że yy, mm, po prostu dzieją się rzeczy niesamowite yy, i to naprawdę działa. Yy, chciałem wam się tym pochwalić, a poza tym chciałem wam powiedzieć, że yy, jest coś takiego, że no, tak jak powiedziałem o tym, o tym egzaminie, no gdzieś tam mm, jak masz, że tak powiem, dobrze się nastroisz, jesteś dobrym tym, tych, no to zawsze sobie to rozwiązanie znajdziesz, zawsze ta intuicja ci podpowie, yy, jak z tego, z danej sytuacji wybrnąć, tak? Jak wybrnąć, żeby to... No i to bardzo fajne się rzeczy już porobiły, bardzo fajnie ten obrazek się... Tutaj też się jakieś coś się zaczyna dziać, troszeczkę podkreślę, jakieś znajdę kształty. Całkiem będzie fajny obrazek. I tak pomału sobie mm, tu wam opowiadam o jakichś moich, wynurzam się, <laughs> opowiadam o jakichś tutaj... Ale chciałem, żeby tutaj niektórzy... To ma być... Nie można całe życie opowiadać o, o, o stawianiu kolorowych plamek na tym, nie? Też będę musiał wam coś powiedzieć bardziej yy, tego, bardziej konkretnego, takiego życiowego. Yy, nie, niejednokrotnie niektórzy z was są młodsi ode mnie i może też chcieliby jakiejś takiej podpowiedzi, rady nie tylko związanej z tym, yy, z malowaniem. A kiedyś będziemy się spotykać i tworzyć taką grupę wzajemnych tutaj y, twórców, projektantów i innych kreatywnych, to, to będzie, to, to mi się marzy właśnie takie spotkania z takimi y, rozmowami, dyskusjami i tak dalej, żebyśmy tutaj sobie razem y, w jakimś takim fajnym miejscu, które razem stworzymy, żebyśmy sobie podziałali. I przy tym, wiecie, bez żadnego stresu, bez żadnych lęków, bez żadnych obaw o, o, o jutro, bo macie wszystko zapewnione, każdy z nas sobie fajnie żyje, realizujemy sobie swoją pasję, swoje projekty i, i już, i kurczę, ty projekt, jeden projektuje modę, drugi robi fotki, trzeci robi, pisze poezję i, i tam cokolwiek innego. Nie mówię tylko z branży jakichś tam yy, tych, ale kreować można i kre, kreatywny można być w każdej dziedzinie i można, nie wiem, robić yy, świetne, yy, yy, nie wiem, świetną kuchnię, robić świetne, nie wiem, co tam jeszcze można robić, yy, świetnie projektować właśnie model, robić, nie wiem, wszystko można, sprzedawać cukier.